Pierwsza nieruchomość to już były problemy. <laughs> Kierownik budowy zmarł. Musieliśmy załatwić nowego kierownika budowy. Jeżeli ktoś chce pracować w nieruchomościach, to musi być po prostu wytrwały i dążyć do celu.
Witamy w kolejnym odcinku Kariery w nieruchomościach. Dzisiaj moim gościem jest Krzysztof Bors. Krzysiek przyjechał.
Witam.
Cześć. Krzysiek przyjechał do nas z Piaseczna.
Tak, dokładnie.
I jeśli mówimy o Krzyśku, to przychodzi na myśl jedna rzecz, że Krzysiek jest specjalistą od sprzedaży trudnych nieruchomości. Coś powiesz więcej, Krzysiek, w tym temacie?
Tak, jak zaczynałem pracę, pierwsza nieruchomość, którą udało mi się pozyskać, to już były problemy. <laughs> Myślałem, przychodząc tutaj do pracy, myślałem, że to będzie proste, tak, podpiszemy umowę, znajdziemy klienta, sprzedamy nieruchomość, szybka sprawa, dostanę wynagrodzenie, tak, będę zadowolony. Tak jak to się czyta w internecie, tak, praca agenta jest bardzo łatwa. A niestety okazało się, że w budynku, który jest przedwojenny, tam z 1933 roku, były niezgodności w księdze wieczystej, trzeba było to wszystko wyprostować, zanim sprzedamy nieruchomość. A więc tak zaczęła się moja kariera tutaj w biurze. Od pierwszej trudnej sprzedaży, gdzie no nie poszło to tak gładko, jakbym chciał.
Ty zanim trafiłeś do nieruchomości, pracowałeś w kancelarii komorniczej.
Tak.
Oprócz tego robiłeś jeszcze coś, o czym chciałbym, żebyś powiedział dwa słowa więcej.
Tak, jeszcze przed pracą w kancelarii komorniczej byłem administratorem zasobów komunalnych w Łodzi. Ta praca, tak, <laughs> praca polegała na tym, że każde miasto ma swoją pulę nieruchomości.
Poważnie.
Są to stare kamienice, mieszkania w blokach, no i ktoś musi tym zarządzać, tak? Każdy administrator ma przypisane swoje konkretne nieruchomości. Ja miałem pod sobą kilka kamienic, już teraz nie pamiętam dokładnie ile, i pojedyncze mieszkania w blokach, które jeżeli ktoś by chciał, to mógłby wykupić od miasta. A praca polegała na tym, że taka każda nieruchomość potrzebuje jednak nadzoru. To jest tak jak przy wynajmowaniu swojego własnego mieszkania, tak? Znajdujemy najemcę, chcemy, żeby nam płacił, chcemy też, żeby stan nieruchomości został utrzymany taki, jaki jednak tutaj na początku był. No i też najemca przy każdych problemach technicznych też no, nam to zgłasza, tak? No bo tutaj jednak te wszystkie sprawy pozostają po stronie właściciela. No i mniej więcej tak w skrócie mówiąc, na tym polegała moja praca.
Krzysiek, oprócz tych aspektów zawodowych, wiem, że prywatnie lubisz szukać skarbów.
Tak, jest to moja pasja od kilku lat, chociaż tutaj też są pewne aspekty prawne, bo w Polsce Nie do końca jest to legalne, jeżeli ktoś by chciał po prostu wyjść i poszukiwać skarbów tak od ręki.
Bo robisz to za pomocą wykrywacza metali, tak?
Tak, dokładnie.
Dobrze się to...
Dokładnie jest to takie urządzenie, które wykrywa wszystko, co jest metalowe pod ziemią. Jeżeli chodzi o wykrywanie na plażach, można to robić bez problemu, ale poza plażami wszelkie tereny wymagają zgody konserwatora zabytków i dokumentacji każdego znaleziska, które znajdziemy w ziemi.
I wszystko, co znajdziesz, nie należy do ciebie.
Tak, wszystko należy do państwa, takie jest u nas prawo, a więc nawet jeżeli ktoś kupi sobie własną działkę i podczas budowania domu wykopie garnek złota, to niestety nie będzie ten garnek należał do niego.
Nie chcę zapytać, czy taki garnek już wykopałeś.
Nie, niestety nie udało mi się jeszcze znaleźć takich skarbów.
Okej. Wracając do Freedom Nieruchomości, do tego, czym się w tej chwili razem zajmujemy, pracujemy w sieci, która słynie z tego, że podpisuje umowy z klientami naszymi na wyłączność.
Dokładnie tak.
Twoim sukcesem ostatnim było to, że podpisałeś 9 umów
Dokładnie tak.
w takim właśnie klimacie, charakterze.
Tak. A udało się to przede wszystkim dlatego, że spora część z tych umów jest z polecenia. A więc no jednak ta moja praca nie poszła na marne. Dostaję te polecenia, mam zadowolonych klientów, którzy polecają mnie dalej i ze względu na to też udało mi się podpisać większą ilość umów.
Jak to robisz, że klienci polecają cię jeden po drugim?
Mam sporo nieruchomości, które wymagają dużo pracy i myślę, że ta praca, tutaj wyciąganie stanu prawnego tych nieruchomości, pomoc przy sprzedaży właśnie nieruchomości, które na pierwszy rzut oka mogłyby się wydawać łatwe w sprzedaży, i pomoc przy takiej właśnie sprzedaży ma swoje właśnie duże plusy, bo klienci są później bardzo zadowoleni, tak, i na pewno polecają mnie dalej.
Ty w swoim oddziale w Piasecznie słyniesz z tego, że rozwiązujesz trudne sprawy. Mógłbyś przytoczyć jakiś przykład takiej właśnie sytuacji, takiej sprawy?
Tak, mógłbym przytoczyć jedną z takich spraw. Była sprzedaż domu, który był w trakcie budowy. I tutaj znaleźliśmy klienta, który chciał kupić tą nieruchomość, ale posiłkował się kredytem. I przy takiej sprzedaży banki udzielają kredytu, ale jest to kredyt na tak zwane etapy. Czyli mamy etap budowy, wykończenia i też ten kredyt jest wypłacany w ten sposób. Do tego jest potrzebny dziennik budowy. <laughs> I przy właśnie, tak, dokładnie, przy załatwieniu tego dziennika budowy właściciele nie mogli skontaktować się ze swoim kierownikiem budowy.
Coś się zadziało z tym dziennikiem, jak już...
Po tygodniu czasu stwierdzili, że podjadą do niego do domu, bo wiedzieli, gdzie mieszka. A okazało się, że kierownik budowy zmarł.
I tego dziennika budowy niestety po nim nie dostaliśmy. I ze względu na to no, nie mogliśmy przeprowadzić tej transakcji w taki sposób, jaki chcieliśmy. No bo
Rozumiem, że wydłużyło to trochę w czasie całą zabawę.
tak, dokładnie. Sprzedaż wyglądała w ten sposób, że musieliśmy załatwić nowego kierownika budowy.
<laughs> Załatwić nowego kierownika budowy.
Tak, dokładnie. No, brzmi to jak brzmi, ale no jednak trzeba było tego nowego kierownika załatwić, no bo ktoś musiał zrobić nam odbiór. I ze względu na to, że nie mieliśmy dziennika budowy, no musieliśmy zrobić odbiór, tak, no bo jednak no, nie byliśmy w stanie odtworzyć tego dziennika budowy do momentu, w którym byliśmy. Nowy kierownik budowy sporządził całą dokumentację, którą później musieliśmy złożyć do nadzoru budowlanego, poczekać na odbiór. Po odbiorze mogliśmy występować już o normalny kredyt na sprzedaż domu, który był po odbiorze.
O ile to wydłużyło cały proces?
Cały proces miał trwać miesiąc, mniej więcej, bo kredyty wtedy były bardzo szybko załatwiane. Skończyło się na tym, że cały proces trwał 3,5 miesiąca. Więc jednak ta sprzedaż się przedłużyła, klienci byli bardzo zadowoleni. A myślę, że niełatwo by było to samemu załatwić, tak? Każdy uważa, że tutaj jednak pośrednik tylko przyprowadza tego klienta, jednak tej pracy w zależności od nieruchomości tak jest dużo więcej.
Jakie trudne sprawy <laughs> jesteś w stanie jeszcze przytoczyć naszym widzom?
A w tym samym tygodniu, w którym dostałem informację, że zmarł kierownik budowy na jednej z moich nieruchomości, dostałem też informację, że na drugiej nieruchomości, gdzie też był zakup z kredytu, bank udzielający kredytu przelał pieniądze na nie ten rachunek bankowy.
Niesamowita historia.
Niestety tutaj w tej sytuacji no nic nie byłem w stanie zrobić, no bo to jednak sytuację musiał rozwiązać bank. Jedyne co mogłem zrobić, to po prostu uspokajać klientów i powiedzieć im, że muszą poczekać na rozwiązanie sytuacji. A na szczęście po tygodniu czasu pieniądze trafiły na ten rachunek, na który powinny trafić.
Czyli finał pozytywny.
Tak, ale było bardzo dużo stresu ze strony kupującej, ze strony sprzedającej, bo klienci tak samo kupujący, którzy brali ten kredyt, już musieli płacić pierwszą ratę, a wiedzieli, że pieniądze nie dotarły do sprzedających i też przejmowali się bardzo tą sprawą.
Skoro jesteś takim specjalistą od tych trudnych spraw, o których wspominasz, to powiedz mi, jak zachęcić potencjalnego klienta, potencjalnego kupca do zakupu takiej nieruchomości, która jest obciążona takimi wadami?
Myślę, że bardzo dużą zachętą może być to, że przy takiej ciężkiej nieruchomości, która ma dużo wad prawnych, możemy negocjować cenę.
Więc klientom sprzedającym będzie zależało na sprzedaży i wiedzą, że jeżeli nie sprzedamy tego teraz klientowi, to później może być ciężko znaleźć klienta, bo nie każdy decyduje się na zakup nieruchomości, w której jednak prostowanie stanu prawnego może zająć nawet rok. Dlatego właśnie z tego powodu też łatwiej znegocjować cenę, tylko że później też mamy sporo pracy przy prostowaniu stanu prawnego takiej nieruchomości.
Przejście do nieruchomości z pracy jako administrator, możesz to powtórzyć jeszcze raz?
Tak, administrator zasobów komunalnych.
Wydaje się takim naturalnym procesem. Jak ty do tego podchodzisz?
Tak mi się wydaje. No, jednak w mojej karierze te nieruchomości się tutaj pojawiały często i w pewnym momencie stwierdziłem, że praca na etacie to nie jest po prostu praca dla mnie. Tak, tak, pracowałem na etacie, też w kancelarii komorniczej później pracowałem na etacie.
Czyli pracowałeś tam na etacie.
W takiej pracy strasznie nie podobało mi się to, że jak skończyłem robić całą swoją pracę, to i tak trzeba było coś robić, bo jednak osoba, która była nade mną, zawsze wymagała, że pracuję. Ja tego nie lubię, a lubię kończyć swoją pracę szybko i porządnie i później mieć czas wolny, który mogę spędzać chociażby w lesie razem ze swoim psem. I nie lubię tego, że po prostu jeżeli mam coś zrobione, wiem, że jest to zrobione, to ktoś ode mnie wymaga dodatkowej pracy. I ta praca tutaj w nieruchomościach jednak spełnia te moje wszystkie wymagania.
Czyli jest mocno rozwojowa, tak jak wspominaliśmy przy wcześniejszych wywiadach. Wiem, że zdajesz egzaminy na brokera, tak?
Tak, dokładnie.
No i jaka jest twoja przyszłość, jak wiążesz swoją przyszłość z tym właśnie tematem?
Najpierw chcę przejść całą ścieżkę tutaj kariery w Freedom. Pracuje mi się tutaj bardzo dobrze, więc też na pewno wszystkich zachęcam.
Jak długo jesteś?
Prawie 3 lata. Prawie 3 lata i stwierdziłem, że jest to ten moment, żeby jednak dojść do tego tak jakby końcowego etapu. I bardzo możliwe, że też będę myślał o kompletowaniu swojego zespołu.
Wciąż przewijają się te trudne nieruchomości w naszej rozmowie. Powiedz mi w takim razie, jak nie zniechęcić się z perspektywy agenta do sprzedaży, czy tam do pomocy w sprzedaży trudnych nieruchomości?
A myślę, że przede wszystkim takie trudne nieruchomości bardzo dużo nas uczą. A to są dodatkowe aspekty prawne i też myślę, że taka wiedza później przy pozyskiwaniu kolejnych nieruchomości też jest bardzo dużym plusem, tak? Ponieważ na takich spotkaniach pozyskowych później klienci widzą, że jednak mamy tą wiedzę, wiemy, co zrobić z tą ciężką sytuacją, która może po prostu wyjść w trakcie rozmowy z klientem na takim spotkaniu pozyskowym.
I też od razu po prostu widać ten profesjonalizm w nas, tak? To też nie na tym polega, żeby po prostu pójść do klienta, powiedzieć mu: dobrze, podpiszmy umowę, my sobie zarobimy jak najwięcej. Jednak ci klienci, którzy mają nam zapłacić czasami duże pieniądze, wymagają od nas profesjonalizmu, tak? I każda taka trudna nieruchomość daje nam dodatkową wiedzę, dodatkowe doświadczenie.
A czym jest profesjonalizm w takim rozumieniu przez agenta nieruchomości postrzeganym?
Myślę, że przede wszystkim właśnie to jest znajomość tutaj tych wszystkich takich kwestii prawnych, tak? Rozróżnianie tego, co to jest mieszkanie spółdzielcze, co to jest mieszkanie własnościowe w wspólnocie mieszkaniowej, też sprawdzanie stanu chociażby dróg, to jest bardzo ważne przy domach. Też miałem taką jedną historię właśnie, gdzie sprzedawałem dom, na pierwszym spotkaniu wszystko się zgadzało, tak, klienci mieli akt notarialny, pozwolenie na budowę, odbiór domu. A po tym, jak znaleźliśmy klienta i robiliśmy taką bardzo dokładną weryfikację stanu prawnego, okazało się, że dom stoi przy drodze prywatnej, która nie ma dostępu do drogi publicznej i w ogóle nie powinien zostać wybudowany. A w urzędach wszystkie pieczęcie były przybite i <laughs> jakoś nie robiło to żadnego problemu i przy tej drodze stało też kilka innych domów, które też normalnie były wybudowane i były odebrane.
Zrobiło się ciekawie, zrobiło się ciekawie. Mam rozumieć, że finał był znowu pozytywny.
Tak, udało się sprzedać. Tutaj przy tej nieruchomości mieliśmy pierwszego klienta kredytowego, niestety zrezygnował, bo prostowanie akurat stanu prawnego z tą drogą zajęłoby bardzo dużo czasu. Właśnie jeden z sąsiadów tutaj moich klientów sprzedawał działkę przy tej drodze i prowadził postępowanie w sądzie, które trwało już 2 lata. Znaleźliśmy klienta, który właśnie był gotówkowy i tak jak mówiłem wcześniej, ze względu na to, że tutaj był problem ze stanem prawnym, udało mu się wynegocjować lepszą cenę dla siebie, ale też podjął się po prostu później tego postępowania, tak samo jak sąsiad, związanego z dostępem do drogi publicznej.
Okej. Krzysiek, przejście do nieruchomości z pracy jako administrator, powtórzyć jeszcze raz to stanowisko, które wcześniej pełniłeś,
<laughs> Administrator zasobów komunalnych.
jako administrator zasobów komunalnych, wydaje się całkiem naturalnym procesem. Gdybyś powiedział dwa słowa, jak to dla ciebie się przedstawia?
Myślę, że tak. Przede wszystkim w poprzedniej pracy nauczyłem się bardzo dużo o nieruchomościach, tak? Więc też te wszystkie ustawy związane z nieruchomościami nie są mi obce. To była podstawa, żeby w ogóle dostać się do tamtej pracy, tak? Trzeba to było znać na pamięć, był egzamin, też byłem o to rozpytywany.
Ale no, praca to jednak była praca urzędowa, też zarobki moim zdaniem nie były równomierne, tak, adekwatne do tego, co tam robiłem, dlatego też po prostu stwierdziłem, że trzeba iść dalej w tym kierunku, bo nieruchomości to jest naprawdę coś bardzo fajnego, ale też chciałem zarabiać odpowiednie pieniądze.
Zadam Ci pytanie, które zadaję wszystkim moim gościom. Jak trafiłeś do nieruchomości i do Freedom?
Tak jak tutaj mówiliśmy, szukałem pracy właśnie w tym kierunku. Rozesłałem swoje CV. Pierwsza rozmowa, na którą trafiłem, właśnie była we Freedom. Dostałem się na drugi etap. I tutaj już gładko, gładko poszło.
I tada, jestem tutaj.
Tak, jestem tutaj.
Prywatnie interesujesz się poszukiwaniem skarbów.
Tak.
Na czym to polega?
Polega to na chodzeniu z wykrywaczem metali i za każdym razem, kiedy pod ziemią znajduje się coś metalowego, niekoniecznie skarb, wykrywacz daje nam sygnał. Niestety czasami, albo w większości przypadków okazuje się, że nie jest to nic, co chcielibyśmy ze sobą <laughs> zabrać do domu <laughs> albo czym się pochwalić, ale czasami można znaleźć naprawdę ciekawe rzeczy z bardzo różnych okresów naszej historii. I jest to naprawdę bardzo, bardzo przyjemne spędzanie czasu na świeżym powietrzu ze znajomymi.
Powiedz mi, czy poszukiwanie idealnej nieruchomości dla klienta, bo tym też się zajmujemy, możemy porównać do poszukiwania skarbów, może nie przy pomocy wykrywacza metali, ale czy możemy porównać?
Dokładnie tak. Jak najbardziej. Myślę, że tak. Też ostatnio właśnie przeprowadzam klienta przez proces poszukiwania dla niego nieruchomości. Obejrzeliśmy razem 5 nieruchomości. Ta ostatnia, którą oglądał, był prawie strzał w dziesiątkę. Gdyby lokalizacja troszeczkę inaczej wyglądała, to klient na pewno by ją kupił. Pierwsza nieruchomość, którą oglądaliśmy, była totalnym niewypałem. Czyli tak jak przy poszukiwaniu skarbów czasami, no jednak nie trafiamy na to, co byśmy chcieli, ale też z każdą kolejną nieruchomością klient był coraz bardziej zadowolony. I ta piąta nieruchomość, którą oglądaliśmy, bardzo mu się podobała, ale niestety lokalizacja nie była taka, jaką chciał. Też na początku to zaznaczałem, jak wysyłałem właśnie link do tej nieruchomości klientowi. Tak czy inaczej chciał ją obejrzeć, bardzo mu się podobała. No jesteśmy w trakcie dalej poszukiwania nieruchomości dla niego.
Czyli wykrywacz metali i w teren.
Dokładnie.
Powiedz mi jeszcze tak na koniec, co byś radził młodym agentom, którzy dopiero zaczynają pracę w nieruchomościach albo chcą do tych nieruchomości po prostu wejść?
Na pewno, żeby się nie zniechęcali, bo tak jak mówiłem, to nie jest taka łatwa praca, na jaką się wydaje.
Każdy, myślę, że w większości ludzie przychodząc tutaj do biura myślą, że łatwo uda mi się podpisać umowę. To też nie jest takie łatwe, tak jak rozmawialiśmy na początku, my działamy na wyłącznościach. Też wielu klientów nie wie, na czym to polega, nie chce podpisywać takich umów. Trzeba ich do tego przekonać, więc to też nie jest łatwe, myślę, na samym początku. Dlatego jeżeli ktoś chce pracować w nieruchomościach, to musi być po prostu wytrwały i dążyć do celu. Bo to nie jest tak, że pojedziemy do klienta na pierwsze spotkanie, podpiszemy umowę i za chwilę sprzedamy tą nieruchomość. Też sprzedaż takiej nieruchomości może trwać. To nie jest taki proces, że wrzucimy nieruchomość do internetu i w przeciągu tygodnia będziemy mieli już klienta. Więc na pewno wytrwałość to jest coś, co myślę, że każdy agent powinien mieć. Bo wiadomo, są łatwe nieruchomości, gdzie udaje nam się je szybko sprzedać, no ale tak jak tutaj rozmawialiśmy na przykładzie moich nieruchomości, a jednak ten proces trwa. I to nie jest tak, że te nieruchomości sprzedały się w tydzień czy miesiąc czasu.
A jesteś w stanie powiedzieć, jak szybko doszło do sprzedaży przy Twoim pierwszym pozysku, czy Twojej pierwszej transakcji?
Szybciej sprzedała się moja druga nieruchomość od tej pierwszej. <laughs> Więc ta pierwsza miała problemy prawne, druga nieruchomość była taka, że tam nie było żadnych problemów, a tamtą nieruchomość sprzedaliśmy chyba po 1,5 miesiąca czasu. To tak to mniej więcej wyglądało. A więc ta pierwsza nieruchomość, którą udało mi się pozyskać, chyba sprzedała się jako moja trzecia albo czwarta nieruchomość, już nie pamiętam.
Czyli znowu zatoczyliśmy koło, trudna sprawa na początek.
Tak, ale myślę, że jest to motywujące, jeżeli ktoś się nie zniechęca, bo tak jak mówiłem, mnie to motywuje. Mnie to motywuje do pracy, mam zawsze historię do opowiedzenia u nas w biurze. Myślę, że to też jest dobra rzecz dla osób, które też tutaj pracują nowe w biurze, bo też mogą poznać po prostu tą pracę z innej strony. Że to nie zawsze jest tak, że pojedziemy, podpiszemy umowę, za chwilę mamy klienta, akt notarialny i miłe zakończenie tutaj współpracy. A jednak czasami trzeba się tutaj więcej napracować.
Czyli jak widzicie, drodzy widzowie, trudne sprawy wcale nie wykluczają tego, żeby zacząć pracę w nieruchomościach, czerpać z tego przyjemność i doprowadzać do pozytywnego finału dla każdej ze stron. Krzysiek był dzisiaj moim gościem.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję za rozmowę. Dwa słowa na koniec.
A myślę, że każdy, kto ma ciężką nieruchomość do sprzedania w okolicy Piaseczna, może się do mnie zgłosić. Na pewno z tym pomogę.
Zapraszamy zatem do Piaseczna i nie tylko. Dziękuję jeszcze raz, Krzysztof, za rozmowę.
I wzajemnie.
Było mi bardzo miło.